Morderstwo niedoskonałe. Opowiadamy o zbrodniach, które po latach wciąż budzą emocje. Zapraszam, Tomasz Ławnicki. Wiktoria była już jakieś 400 metrów od domu. Naprawdę bardzo blisko. Była godzina 18:24, jak do koleżanki napisała, że idzie za nią jakiś dres. Przyjaciółka nie potraktowała tej wiadomości poważnie. Napisała do Wiktorii, żeby go poderwała, ale Wiktoria w ostatnim SMS-ie o 18:41 odpowiedziała, że to nie jest fajne. Koleżanka jeszcze zapytała, czemu, ale telefon zamilkł. Wiktoria już nie odpowiedziała. Co się działo później? Tę historię udało się poskładać w całość, gdy już schwytano sprawcę. To on opowiedział, jak to się stało. Lub może inaczej. Jesteśmy zdani na przedstawioną przez niego wersję, bo żadnych świadków zdarzenia nie było. Zanim jednak sprawca wpadł, były najpierw długie poszukiwania piętnastolatki, którymi żyła cała Polska. Jednocześnie zaś trwały spekulacje, kto mógł to zrobić. A otoczenie szybko ferowało wyroki. Samozwańczy detektyw Krzysztof Rutkowski na organizowanych konferencjach rzucał oskarżeniami, że zabójcą mógł być chory psychicznie 24-latek. Policja nawet go zatrzymała, ale okazało się z całą pewnością, że to nie on. Ludzie w internecie wiedzieli swoje. Po tym jak ujawniono, że jedną z ostatnich osób, z którą kontaktowała się Wiktoria, był jej tata, zaczęły się tu i ówdzie pojawiać komentarze, że to pewnie ojciec. Coś potwornego. Oczywiście, że tata nie miał z tą zbrodnią nic wspólnego. Trudno sobie wyobrazić, co musiał wtedy przeżywać. Ginie córka. Po kilkunastu dniach wiesz, że została zamordowana, a jeszcze ludzie w mieście mówią, że to ty zabiłeś. I przed kamerami musisz udowadniać, że nie jesteś mordercą własnego dziecka. Rzucano też oskarżenia wobec byłego chłopaka Wiktorii i on też musiał dowodzić, że nie zabił. Tak to w internecie bywa. Znajdzie się jakaś grupa takich, co wiedzą lepiej i nie zawahają się ogłosić to światu. Ale po kolei. 7 marca 2015 roku. Sobota, wczesny wieczór. Droga między Gogolinem a Krapkowicami, która dzieli autostrada A4. Właściwie skrót. Polna ścieżka obok lasu. Odległość niewielka. 15-letnia Wiktoria Cichocka chciała odprowadzić koleżankę. W drodze powrotnej ślad po niej zaginął. Zaginięciem Wiktorii poruszona była cała Polska. W stacjach telewizyjnych raz po raz pokazywano zdjęcia czarnowłosej, uśmiechniętej nastolatki, ktokolwiek wie coś o jej losie. Mieszkańcy Krapkowic byli wstrząśnięci, wspomina dziennikarz Nowej Trybuny Opolskiej Radosław Dimitrow, który od początku śledził i opisywał sprawę zaginięcia i zabójstwa Wiktorii Cichockiej. Jak mówi, w poszukiwaniach policji pomagały setki ludzi poruszonych losem piętnastolatki. Każdy próbował pomóc.
Pamiętam te dni tak, jakby to było wczoraj, to był 7 marca 2015 roku. Zaginęła młoda dziewczyna, gimnazjalistka, która pasjonowała się sportem. Spokojna dziewczyna o długich, czarnych włosach. Pamiętam, że mieszkańcy zorganizowali się, żeby odnaleźć Wiktorię. Rozklejali plakaty na ulicach, przywieszali je w sklepach, szkołach, w punktach, gdzie jest dużo osób. Sami też we współpracy z policją zaczęli organizować poszukiwania. Robili wszystko, żeby odnaleźć Wiktorię. Te poszukiwania, które były prowadzone na szeroką skalę, obejmowały ostatnią drogę, tę, którą prawdopodobnie przeszła tego dnia Wiktoria. W dniu, gdy to się wydarzyło, Wiktoria była u swojej koleżanki w sąsiedniej miejscowości w Gogolinie. To odległość nieco ponad 3 kilometrów. Wiadomo było, że tę drogę miała przejść pieszo od koleżanki do własnego domu. I też tą drogą wielokrotnie przechodziły osoby, które prowadziły poszukiwania. Tę samą drogę pokonali policjanci. Przeczesali dokładnie każdy rów, każdy fragment łąki, a także lasu. Cała droga, którą miała przejść w tym dniu Wiktoria, była w zasadzie pośród zabudowań, z wyjątkiem jednego fragmentu, fragmentu o długości 800 metrów, który wiedzie przez las. To jest taki popularny skrót między dwoma miejscowościami, Gogolinem a Krapkowicami, w których mieszkała Wiktoria. Te poszukiwania były prowadzone na tej drodze i wydawałoby się, że przeczesany został każdy fragment tego miejsca. Okazało się, że nie. Poszukujący nie sprawdzili jednego miejsca, przepompowni ścieków, która jest po drodze. To był niewielki budynek ogrodzony siatką, zamknięty z włazem. Sądzili prawdopodobnie, że w takie miejsce nikt by nie wchodził, bo wyglądało na zamknięte i dobrze zabezpieczone.
To właśnie tam znaleziono ciało.
Tak, 11 dni trwały poszukiwania. Okazało się, że Wiktoria leżała w kolektorze ściekowym, w przepompowni, gdzie ścieki pompowane były z jednej części miasta na drugą. W toku śledztwa okazało się, że sprawca wziął Wiktorię, najprawdopodobniej samodzielnie przerzucił przez ogrodzenie, otworzył właz, który okazał być się niezabezpieczony i właśnie tam wrzucił ciało Wiktorii. Jak pokazały badania ciała zmarłej już dziewczyny, prawdopodobnie w momencie, gdy trafiała ona do kolektora ściekowego, jeszcze żyła.
Przepompownię od bloku Wiktorii w krapkowickiej dzielnicy Otmęt dzieliło mniej niż pół kilometra.
18 marca 2015 roku o znalezieniu ciała w ściekach poinformowali służby pracownicy wodociągów. Zwłoki były w stanie daleko posuniętego rozkładu. Tak daleko, że początkowo rodzina nie rozpoznała dziewczyny. Media cytowały opinię ekspertów z medycyny sądowej, że znalezienie ciała w przepompowni świadczy o tym, iż morderca planował zbrodnię. Musiał doskonale wiedzieć, że ciało wrzucone do kanału szybciej się rozłoży, bo sprzyjają temu panujące w takim miejscu warunki. Tam bowiem panuje taki mikroklimat, duża wilgotność, ciepło, obecność bakterii, który ułatwia i przyspiesza zachodzenie zmian rozkładowych. Dalsze ustalenia śledztwa wskazują, że te opinie były raczej nietrafne. Ta zbrodnia najpewniej planowana nie była i morderca nie miał raczej pojęcia, że jak wrzuci ciało do przepompowni ścieków, to utrudni identyfikację zwłok. Przy ciele znaleziono łańcuszek, prezent od byłego chłopaka piętnastolatki, Dawida Eł. To między innymi po tym łańcuszku rodzina zdawała sobie sprawę, że to może być ona. Jednak dopiero badania DNA potwierdziły jednoznacznie, że jest to zamordowana Wiktoria Cichocka. Sprawa tego łańcuszka przez pewien czas skierowała dochodzenie na fałszywy tor. Na zdjęciu, które Wiktoria zrobiła sobie niemal 3 godziny przed śmiercią, łańcuszka nie miała. Jak to się stało, że jednak w chwili śmierci miała go na sobie? O tym sporo mówił Krzysztof Rutkowski, który zaangażował się i w poszukiwania Wiktorii, i w ustalanie zabójcy. Jak podkreślał portal związany z Rutkowskim, łańcuszek z zawieszką w kształcie serduszka był od poprzedniego chłopaka. Tymczasem Wiktoria spotykała się już z Dariuszem W., kolejnym chłopakiem. Przed nim raczej ukrywała prezent od byłego. Portal podkreślał, że SMS-y od Dawida piętnastolatkę irytowały.
Śledczy muszą zatem odpowiedzieć na pytanie, czy Wiktoria założyła łańcuszek na szyję, wychodząc z domu, przebierając się przed wyjściem. Jeśli tak zrobiła, to czy miała w planie spotkanie z Dawidem Eł, a jeśli nie, to skąd wziął się na jej szyi ten łańcuszek?
Pisał portal Patriot24.net, jakby sugerując, że Dawid może mieć coś wspólnego ze śmiercią Wiktorii. Nie, nie miał. Tak jak i nie miał z tym nic wspólnego 24-letni Marcin S., o którym portal ten pisał, że wskazał go Krzysztof Rutkowski jako tego, który mógł być sprawcą morderstwa Wiktorii. Młody mężczyzna był chory psychicznie. Marcin S. był wychowankiem domu dziecka w Strzegowie. Gdy osiągnął pełnoletność, wrócił do Krapkowic. Gmina zapewniła mu mieszkanie komunalne i pomoc pieniężną. Początkowo nie sprawiał kłopotów, później jednak co jakiś czas trafiał na leczenie, bo bywało, że w internecie publikował naprawdę straszne rzeczy.
Pod zdjęciami dziewczyn z Krapkowic wypisywał groźby gwałtu. Pisał choćby tak.
Ruchanie brutalne trzynastolatek już mnie nie podnieca. Potrzebuję silniejszych doznań. Zgwałcić brutalnie ośmioletnią dziewczynkę. Udusić ją tak mocno, żebym jej zmiażdżył szyję. Zgwałcić brutalnie martwe, ciepłe ciało. 5 razy pod rząd. Roztrzaskać jej ciało młotkiem na kałużę krwi. Napluć na nią i się wysikać. Zbyt duża inteligencja powstrzymuje mnie przed największym spełnieniem seksualnym. Ale nadejdzie taki dzień, że nie będę w stanie się już dłużej powstrzymywać. Tylko wtedy będę musiał popełnić samobójstwo z uśmiechem na twarzy, ze 100-procentowym spełnieniem się.
Czytając to, co wypisywał Marcin S., trudno się dziwić, że podejrzenie padło na niego. Jednak jak wspomina Radosław Dimitrow, to także nie był właściwy trop.
Ten wątek był bardzo szeroko sprawdzany przez policję. Ludzie, a także detektyw Krzysztof Rutkowski sugerowali, że może mieć coś wspólnego z tym zaginięciem. Jak się okazało, nie, ten mężczyzna miał twarde alibi, że nie ma nic wspólnego z zaginięciem Wiktorii Cichockiej.
To w ogóle jak to w takich momentach bywa, kiedy jeszcze sprawcy nie ma, no to ludzie w internecie wypisywali wtedy różne rzeczy. Nawet sugerowano, że sprawcą może być ojciec Wiktorii, że może być to chłopak, prawda?
Podejrzenia w tym czasie padały w zasadzie na każdego, kto z Wiktorią miał styczność. No, najbardziej chyba ucierpieli rodzice, których także podejrzewano o jakieś złe zamiary, o jakieś sprawstwo. Tutaj trzeba było konferencji prasowej, trzeba było tego, by rodzice oświadczyli wręcz publicznie, że sami są przerażeni tym, co się stało. Prosili ludzi o zrozumienie i pomoc w tej sytuacji.
Ojciec musiał się poddać, sam chciał poddać się badaniu wariografem.
Myślę, że ojciec w tamtej sytuacji był wręcz osaczony. To była jedna z ostatnich osób poza koleżankami, które kontaktowały się z Wiktorią. To też miała być ostatnia osoba, do której Wiktoria w tym dniu miała trafić, z którą miała się spotkać. Więc wiele wątków wokół ojca było związanych w trakcie tego śledztwa, dlatego też podejrzenia mieszkańców padły na ojca, że to on mógł zrobić krzywdę Wiktorii. Te podejrzenia były oczywiście bardzo niesprawiedliwe, uderzające w ojca. Był do tego stopnia osaczony, że zdecydował się poddać badaniu wariografem. Badanie potwierdziło, że ojciec w żaden sposób nie był związany z zaginięciem Wiktorii, z tym, co się stało, i to dopiero pozwoliło odsunąć od niego podejrzenia.
Jak wyglądały uroczystości żałobne Wiktorii?
Wiktoria miała dużo koleżanek. Chodziła do klasy sportowej, była pogodną, uśmiechniętą dziewczyną, której można było zaufać. To sprawiło, że wiele osób chciało ją pożegnać. Zarówno te, które uczestniczyły w poszukiwaniach dziewczyny, jak i jej koleżanki, bliscy, ale też obcy mieszkańcy Krapkowic, którzy po prostu byli wstrząśnięci tą tragedią.
Wiktorię w kaplicy cmentarnej żegnały tłumy mieszkańców. To była wielka tragedia dla Krapkowic. To było jedno z tych wydarzeń, które na pewno mieszkańcy zapamiętają na wiele lat.
Wiktoria została pochowana na Mazurach, stamtąd pochodzi jej rodzina. W krapkowickiej dzielnicy Otmęt odbyły się uroczystości pożegnania trumny z ciałem piętnastolatki. Na ogrodzeniu przepompowni ścieków, gdzie znaleziono ciało Wiktorii, ktoś zawiesił biały krzyż zbity z dwóch desek. Położono zdjęcie Wiktorii z napisem „Na zawsze w naszej pamięci”. Zapłonęły znicze. W Gogolinie i Krapkowicach panowała atmosfera strachu. Ludzie zdawali sobie sprawę, że ktoś piętnastolatkę musiał porwać i zamordować. Policja i prokuratura zapewniała, że robi wszystko, co się da, aby schwytać zabójcę. Bez robienia show i organizowania co chwilę konferencji prasowych, jak Krzysztof Rutkowski. Choć czasem taka mrówcza praca trochę musi potrwać. 5 maja 2015 roku. Gogolin, niemal 2 miesiące po zabójstwie Wiktorii, policja wkracza do mieszkania, w którym wraz z przybranymi rodzicami mieszka 17-letni Artur W. Mundurowym ze specjalnie powołanego do rozwikłania tej sprawy zespołu udało się zgromadzić takie dowody, że zatrzymany nastolatek nawet nie próbuje kręcić. Przyznaje, że to on. Ówczesny rzecznik Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu, podinspektor Jarosław Dryszcz, przekazuje dziennikarzom. Śledczy codziennie, bardzo skrupulatnie, z pełną precyzją wykonywali swoje zadania. Krok po kroku analizowali i sprawdzali wszystkie wątki i napływające w tej sprawie informacje. Również każdy sygnał ze strony obywateli był drobiazgowo sprawdzany. Który z sygnałów od mieszkańców okazał się kluczowy? Tego oczywiście policja nie ujawnia. Wiadomo, że jednym z dowodów była zakrwawiona podpinka kurtki 17-latka. Okazało się, że na ubraniu chłopaka są ślady krwi Wiktorii. Gdy w mediach ukazały się zdjęcia Artura W., oczywiście z zasłoniętymi oczami, niektórzy ludzie z Krapkowic przypomnieli sobie, że chłopak w takiej samej bluzie jak on uczestniczył w poszukiwaniach Wiktorii, czyli zabójca wrócił na miejsce zbrodni.
Miał wtedy na sobie dokładnie tę samą bluzę, co w dniu zatrzymania. Poznałam ją po charakterystycznych elementach, takich jakby płomieniach na kapturze. Był w mojej grupie, która przeszukiwała rejon leśnego skrótu prowadzącego do Krapkowic. Mówił wtedy, że trzeba przeszukać opuszczone domy w Gogolinie, tak jakby chciał zmylić trop.
Mówiła Faktowi parę dni po zatrzymaniu Artura W. przyjaciółka rodziny zamordowanej Wiktorii. Zarzuty, jakie początkowo usłyszał 17-latek, dotyczyły rozboju oraz spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, które doprowadziły do śmierci 15-letniej Wiktorii Cichockiej. Prokuratura w Strzelcach Opolskich wyjaśniała, że brak jest dowodów na to, iż Artur W. działał z zamiarem zabójstwa. Strzelecki sąd nie miał wątpliwości, że podejrzanemu grozi wysoka kara, do tego zachodzi obawa matactwa, zatem tymczasowo aresztował go.
Jasne było, że choć Artur W. przyznaje się do winy i opowiada o tym, jak do tego doszło, śledczy mieli jeszcze sporo do wyjaśnienia. Prawie 2 miesiące trwały poszukiwania sprawcy. W końcu wpadł 17-latek z Gogolina, Artur W. Przyznał się dość szybko do winy. Jak wyjaśniał to, co zrobił?
Artur W. to była osoba znana policjantom. Wcześniej był skazywany za drobne kradzieże. Wyjaśniał policjantom, że nie chciał zabić Wiktorii. Tłumaczył, że zainteresował dziś się dziewczyną, dlatego że miała w ręku smartfona, telefon komórkowy wart około 400 zł. Co ważne, ten telefon kilka dni wcześniej sprezentował jej tato, po to, żeby miała kontakt z koleżankami, po to, żeby miała kontakt z rodziną. Feralnego dnia Wiktoria wracała pieszo do domu przez fragment nieoświetlonego lasu i pisała do swojej koleżanki właśnie z tego smartfona, że idzie za mną jakiś dres. Ostatnia wiadomość od Wiktorii: to nie jest fajne. Potem jej telefon zupełnie zamilkł. Jak się okazało, została w tym czasie zaatakowana przez Artura W. Artur W. wyjaśniał policjantom, że chciał jej tylko wyrwać telefon, że nie chciał jej zrobić krzywdy, natomiast w trakcie szamotaniny tak się stało. Wiktoria upadła i uderzyła głową o betonowe elementy, które leżały na ziemi. Jak się okazało, to uderzenie pozbawiło ją przytomności. Artur W. ukradł telefon i po prostu odszedł. Po jakimś czasie jednak wrócił, żeby sprawdzić, co z dziewczyną się dzieje. To, że się nie ruszała, nie dawało mu spokoju. Odkrył, że Wiktoria leżała w takiej samej pozycji, w jakiej ją zostawił jeszcze kilka minut wcześniej i właśnie wtedy zdecydował, żeby wrzucić jej ciało do kolektora ściekowego. To okazała się fatalna decyzja, bo Wiktoria najprawdopodobniej jeszcze wtedy żyła. Najprawdopodobniej dałoby się ją uratować i ta historia by się skończyła zupełnie inaczej. Artur W. nie dał jej tej szansy.
Rozmawiał pan z matką zastępczą Artura W. Co ona mówiła o tym chłopaku?
Artur W. pochodził z rozbitej rodziny i trafił do rodziny zastępczej. Matka, która sprawowała opiekę, nie wierzyła w to, że Artur mógł zrobić komukolwiek krzywdę. Przyznawała, że wcześniej miał chuligańskie wybryki, że dopuszczał się kradzieży, natomiast nie wierzyła w to, żeby Artur mógł komukolwiek zrobić krzywdę. Jak pokazało śledztwo, to prawdopodobnie miała być kolejna kradzież Artura W. Miał po prostu zabrać Wiktorii telefon, a po prostu potoczyło się to tragicznie.
Wtedy właściwie cała Opolszczyzna tym żyła i oni w domu na pewno też o tym rozmawiali, tak? Widzieli choćby w telewizji, że trwają poszukiwania dziewczyny. Potem, kiedy ciało odnaleziono, trwają poszukiwania sprawcy.
Czy w domu Artura W. jakoś się rozmawiało o tej zbrodni?
Nawet w domu Artura W. śledzono postępowanie, działania policji, te poszukiwania, jakie przynoszą efekt. Chyba nikt z rodziny nie podejrzewał, że sprawca tej zbrodni przesiaduje z nimi na kanapie, że sprawca jest w swoim pokoju, że to jest ich przybrany syn. Pamiętam, że padały nawet takie słowa, jaki zwyrodnialec mógł dokonać takiego czynu, kto mógł zaatakować 15-letnią bezbronną dziewczynę. Jak się okazało później, był to Artur W.
Początkowo zatrzymano w śledztwie jeszcze jedną osobę. Wiele wskazywało, że Artur W. w pojedynkę nie dałby rady ogłuszyć Wiktorii. 15-latka była całkiem wysoka, do tego bardzo wysportowana. 17-latek zaś na osiłka nie wyglądał. No i pojawiało się pytanie, w jaki sposób Artur W. sam zaciągnął ją i wrzucił do kolektora. Musiał przerzucić jej ciało przez 1,5-metrowy płot. Wiktoria ważyła około 60 kg. Sam? Rodzina zamordowanej dziewczyny po dziś dzień jest przekonana, że chłopakowi ktoś pomagał. Tylko śledczym nie udało się zgromadzić wystarczających dowodów, a sam Artur milczy i kryje jakiegoś swojego kolegę, współsprawcę zbrodni. Właśnie, powtórzę to słowo. Zamordowanej dziewczyny. Nie tylko według bliskich Wiktorii, ale też w sensie prawnym. W grudniu 2015 roku dokonano zmiany kwalifikacji czynu i prokuratura postawiła Arturowi W. zarzut zabójstwa 15-latki. To sporo zmieniało w jego sytuacji. Wcześniej groziło mu najwyżej do 8 lat więzienia. Tymczasem za zabójstwo dokonane w związku z rozbojem grozi kara pozbawienia wolności nie niższa niż 12 lat, w grę wchodzi 25 lat lub dożywocie, ale Artur W. w chwili zbrodni był jeszcze niepełnoletni. Wobec niego nie można było orzec kary dożywotniego więzienia. 25 lat za kratami to było maksimum. Dla zmiany kwalifikacji prawnej czynu kluczowe było ustalenie, że w chwili, gdy Artur W. wrzucał Wiktorię do przepompowni, dziewczyna jeszcze żyła. A zatem Artur W. zabił ją, by zatrzeć ślady dokonanego przez siebie rozboju. Wiktoria utopiła się. Do sądu okręgowego w Opolu trafił akt oskarżenia. W trakcie procesu Artur W. wyjaśniał, że nie zamierzał Wiktorii zabijać. Swoją przyszłą ofiarę zobaczył nieopodal sklepu przy ulicy Kamiennej w Gogolinie. Niewiele młodsza od niego dziewczyna rozmawiała przez telefon i pisała SMS-y. Postanowił, że ukradnie jej aparat i ruszył za Wiktorią. Gdy szła obok lasu, uznał, że jest to najbardziej dogodny moment, żeby zaatakować.
Oskarżony wyjaśnił, że kiedy znajdował się na torowisku i był metr za dziewczyną, złapał za telefon, a dziewczyna odwróciła się i wykręciła mu rękę. Wtedy on odepchnął ją i Wiktoria przewróciła się, uderzając głową o betonowe podkłady.
Tak w mowie końcowej przed opolskim sądem mówiła prokurator Maria Kostrzewa-Jelonek z prokuratury rejonowej w Strzelcach Opolskich. Artur W. wtedy odszedł z telefonem, ale potem coś go tknęło i postanowił wrócić, aby sprawdzić, co dzieje się z dziewczyną. Gdy zobaczył, że leży bez ruchu, uznał, że nie żyje i postanowił pozbyć się zwłok.
Przeszedł po lesie, aby poszukać dobrego miejsca, by ukryć ciało. Wtedy doszedł do przepompowni i uznał, że będzie to najlepsze miejsce. Artur W. wyjaśnił, że zaciągnął tam ciało, ciągnąc je za ręce i nogi. W trakcie tego dziewczyna nie dawała znaków życia. Oskarżony wyjaśnił, że wrzucił ciało do komory z szambem, by zatrzeć ślady. Nie udzielił dziewczynie pomocy. Podał, że nie chciał zabić, ale zrobił tak, by nikt jej nie znalazł. W chwili zdarzenia był pod wpływem narkotyków. Po wszystkim wrócił do domu. Oskarżony pozbawił życia 15-letnią dziewczynę. Zabrał rodzicom jedyne dziecko.
Prokurator żądała dla Artura W. maksymalnej kary 25 lat więzienia. Obrona apelowała o to, by młody mężczyzna był sądzony nie za zabójstwo, lecz za rozbój. Padały argumenty, że jest młody, że przed nim całe życie, że należy dać mu szansę, że kara powinna mieć charakter wychowawczy, a nie być zemstą. We wrześniu 2016 roku w opolskim sądzie zapadł wyrok. 14 lat więzienia.
Kara 14 lat więzienia może być uznawana w tej sprawie za niezbyt wysoką, ale dla oskarżonego, który w chwili zbrodni miał tylko 17 lat, to kara równa długości jego świadomego życia.
To fragment uzasadnienia. Od wyroku sądu pierwszej instancji odwołali się wszyscy. Prokuratura i rodzina zamordowanej Wiktorii, występująca w procesie jako oskarżyciele posiłkowi, wnioskowali o zaostrzenie kary i wyrok 25 lat więzienia dla zabójcy córki. Obrona dowodziła, że to nie było zabójstwo, lecz rozbój i spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, którego skutkiem była śmierć Wiktorii. Odwołania trafiły do sądu apelacyjnego we Wrocławiu. Ten zaś zmienił wyrok z niższej instancji. Uznał, że jedynie słuszna i jedynie sprawiedliwa kara to 25 lat więzienia. To był już wyrok prawomocny. Obrończyni skazanego Artura W. składała jeszcze kasację do Sądu Najwyższego, ale i on uznał, że 25 lat więzienia to wyrok sprawiedliwy.
Dziś już wiadomo, że wyrok, jaki odsiaduje, to najwyższa możliwa kara. 25 lat więzienia. Adwokatka Artura W. walczyła o to, żeby zmienić kwalifikację prawną.
A jednak sąd zdecydował, że sprawiedliwy wyrok będzie taki, jakie maksymalnie przewiduje polskie prawo.
25 lat z jednej strony jest to maksymalna kara, duży wyrok, jak dla 17-latka, który w zasadzie miał wkraczać w dorosłe życie. Artur W. odpowiadał w tym przypadku jak osoba dorosła. Tak uznał sąd, że nie ma tutaj taryfy ulgowej dla kogoś, kto dopuszcza się takiego bestialstwa.
W trakcie procesu Artur W. przeprosił bliskich Wiktorii Cichockiej. Mówił, że wrzucenie Wiktorii do przepompowni było najgłupszym pomysłem w życiu. Mama dziewczyny nie odebrała tego jednak jako szczerą skruchę. Ten telefon był wart jakieś 400 złotych. 17-latek za telefon odebrał życie 15-latce. Zniszczył życie jej bliskim, ale też zmarnował swoje i sprawił ból swoim rodzicom zastępczym. W orzeczeniu sądu istotna była jeszcze jedna opinia biegłych. Ci zauważyli, że przez lata nie działały na Artura W. żadne środki wychowawcze, jakie próbowali wobec niego stosować jego przybrani rodzice. Biegli uznali przy tym, że nastolatkowi żadna resocjalizacja może nie pomóc, bo nie dostrzegli w nim chęci do zmiany osobowości.